Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam jeszcze jedną wersję na pyszną sałatkę z ogórka. Sałatka, która nada się jako dodatek do dań obiadowych, do grilla, szybka do zrobienia i smaczna. Jeden ogórek wężowy umyłam, pokroję go teraz w słupki. Możecie do tego celu użyć takiej pofalowanej krajalnicy, jeśli taką macie. Ogórek będzie ładnie i ciekawie wyglądał. Połowę cebuli oraz połówkę papryki czerwonej pokroję w cienkie paseczki i dodam do miseczki z ogórkiem. Dodam również posiekane gałązki koperku, dosłownie kilka. Następnie przygotuję sos. Jedną łyżkę oliwy z oliwek łączę z 2 łyżkami sosu sojowego i dodam łyżeczkę miodu. Całość wymieszam i gotowy sos łączę z sałatką. Gotową sałatkę delikatnie wymieszam, tak aby wszystkie składniki ze sobą się połączyły i odstawiam do lodówki na minimum 30 minut. Sałatkę przed podaniem należy schłodzić, no i oczywiście w tym czasie wszystkie smaki pięknie się połączą. I moja sałatka jest gotowa. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodobał i chętnie z niego skorzystacie. Ja jak zwykle dziękuję Wam bardzo za spędzony ze mną czas, wszystkie polubienia, subskrypcje i komentarze. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie, pa!